I dzisiaj nagram odcinek, jak po prostu grać Raze. To jest po stronie broniącej na bombsite A. Więc tak. Przydatny trik to jest, musimy skoczyć tutaj. To jest bardzo takie trochę trudne, trochę łatwe, ale po prostu trzeba tam skoczyć. To trochę mi zajmie, więc ym, ja zakryję ekran. Okej, nie wiem, tak od razu mi się udało. Zostawcie subika i łapeczkę w górę na tym kanale, bo będzie więcej takich filmów. Ja tylko zastopuję czas. Okej. I pierwsze co, trzeba tu dać bombę. W tym oto miejscu. Tu jeszcze jest dobry na Cyphera, ale to w następnym odcinku. Możemy z ultem i bez ulta. Na początku to jest i tutaj z ultem. A bez ulta to czyli ja zawsze kupuję Buckiego lub szybkie bronie. Jak to zawsze jeden przychodzi, bo tak to się nie opłaca na kilku. Okej, za pierwszym razem mi się udało. Jeszcze raz. Bomba. I tutaj wszystkich zabijamy, nie? Nie wiem, też można rzucić nade'a, można rzucić robocika na baita. Więc no. A chyba z drugiej strony to też jest fajnie. Nie wiem, a no jest coś. Ale to może inną postacią jest. Dobra, jeśli film wam się ten spodobał, to zostawcie subika i łapeczkę w górę, a ja się żegnam. Narka!